Chyba najgorsze w posiadaniu Irokeza jest to, że mniej więcej co tydzień muszę mieć wygolane te boki. Jeżeli nie ma mi kto wygolić, to wyglądam tak trochę nieatrakcyjnie, tak jak teraz. Czy to była moja antyreklama właśnie? Przed chwilą właśnie pierwszy raz od ponad tygodnia wyszedłem na dwór, ponieważ po dwóch miesiącach, wróć, dwóch latach pandemii dopadł mnie też koronawirus i byłem na osiem dni uziemiony w domu. Także przed chwilą właśnie wyszedłem, e, zażyłem tej wspaniałej pogody i teraz chodźcie ze mną, umyjemy Corsę, bo jest naprawdę brudna i pokażę Wam, co dostałem na urodziny, które miałem miesiąc temu. A moi znajomi doskonale wiedzą, że ja kocham samochody, a że mam samochód jaki mam, to dostałem całkiem fajne prezenty, także chętnie Wam pokażę i opowiem troszeczkę, czy żałuję, że mam Corsę, czy wolałem mieć Focusa, jakie dalsze plany, także lecimy! Przy okazji spróbuję swoich sił we vlogowaniu. Zawsze chciałem vlogować i zobaczymy przede wszystkim, jak sobie poradzi autofokus w Lumixie, którym nagrywam. Osoby, które gdzieś coś tam nagrywają w świecie filmowym i korzystają z Lumixów, to doskonale wiedzą, że ich autofokusy są naprawdę słabe, co widać na przykład po filmie z Dacia Spring czy kilku jakichś tam moich produkcjach, gdzie mimo tego, że moja twarz była właściwie w centrum, to była ona niestety nieostra. Mój kolega się zawsze śmieje, że no ja to do tych autofokusów szczęścia nie mam. No i zobaczcie, stoimy sobie na czerwonym, ale pan stwierdził, że on w tym korku stać nie będzie. O Jezu, zachlapałem całą kamerę, <clears throat> ale wartość Corsy wzrosła o co najmniej dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy kiedyś Wam o tym wspominałem, ale na takiej myjni bezdotykowej nie umyjecie sobie porządnie samochodu, jeżeli jest faktycznie brudny, tak jak Corsa. Żeby naprawdę porządnie umyć samochód, musimy to zrobić mechanicznie, czyli gąbką i najlepiej oddać go po prostu do myjni. Uwierzcie mi, że zapłacicie niewiele więcej, a będziecie mieli naprawdę czysty samochód. Natomiast jeżeli samochód jest regularnie myty i nie ma na nim dużego brudu, to faktycznie na myjni bezdotykowej sobie go przepłuczemy. Dobra, ale teraz chcę Wam pokazać, co dostałem na urodziny. E, tak jak mówiłem, są to rzeczy czysto samochodowe. I dostałem przede wszystkim sześć, sześć Wunderbaumów. To jest wspaniały prezent, naprawdę. Ja kocham jakby takie symbole w motoryzacji, tak jak na osiemnastkę dostałem Wunderbauma, tak teraz wyprawiałem dwudziestkę i no musiały się pojawić, naprawdę zawiódłbym się na moich znajomych, gdyby nie kupili mi Wunderbauma, także teraz zmieniam zapach, tylko pytanie, który wybrać. No, może klasyka gatunku. New Car.
Dostałem też zarąbiste naklejki, które, którymi zaraz sobie udekoruję Corsę. Pierwszą z nich to jest kierownik, no bo oczywiście ja jestem kierownikiem tej Corsy i o tym mi mówi każdy spotkany pan żul na przystanku. No i druga sprawa związana troszeczkę z tą branżą YouTube'ową, czyli obiekt monitorowany, bo faktycznie Corsa jest przez tą kamerę ciągle monitorowana, a nawet jak nie jest, to mam z przodu kamerkę, także myślę, że mógłbym to spokojnie nakleić. Tylko teraz pytanie, które? To? To jest takie duże. Może kierownik. I pod kolor. No, żeby było wiadomo, kto tym autem jeździ. Była taka śliczna pogoda, widzę, że zaczyna się robić wietrznie. Zobaczymy, jak będzie w niedzielę, czyli za dwa dni, bo chciałbym nagrać samochód. A jaki? O tym się przekonacie, ale mały. Mniejszy od Corsy. <laughs> No jest klasa. Teraz wiadomo, kto tym jeździ. Kurna. Prawie zapomniałem o najważniejszym prezencie, który dostałem i naprawdę jest to coś wspaniałego i właśnie cieszę się, że mogę się otaczać ludźmi, którzy potrafią mi dać tak zajebisty prezent. Słuchajcie, yy, bardzo kocham samochody, o tym wiecie, o tym wszyscy doskonale wiedzą i ja lubię, jak samochód wygląda ładnie. A kiedy samochód wygląda ładnie? Wtedy, kiedy ma piękne aluminiowe koła. I niestety ja ani w Focusie, ani w Corsie alufelg nigdy nie miałem, ponieważ no, były trochę za drogie, nie bardzo mi się to opłacało i tak wiecie, zawsze mówiłem, że mm, chciałbym mieć alufelgi, chciałbym mieć alufelgi, ale nie mam. I co, myślicie, że kupili mi alufelgi? Nie! Kupili mi alufelgę. Jedną!
Okrutnik, no.
Także teraz mam Corsę, która ma jedną alufelgę. Tak, tutaj jest zwykłe kółko i teraz wam jeszcze pokażę, że z drugiej strony są również zwykłe stalówy. Także w tym momencie jestem posiadaczem jednej pięknej, oryginalnej oplowskiej alufelgi. No i bez dekielka, żeby nie było za kolorowo. Więc to taki prezent, że wiecie, że... Aha, i to jeszcze jedna, jedna ważna rzecz, jedna ważna rzecz. To nie jest to, że oni przyszli i mi dali tą gołą alufelgę. Nie. Oni mi zabrali z domu zapasowe kluczyki do Corsy i w dzień urodzin zabrali mi Corsę z parkingu, podmienili mi to koło i przyjechali moim samochodem, kiedy ja byłem na moich urodzinach i mówili, chodź wyjdź, bo coś ten, ten musi, musisz zobaczyć. No i I tamto. E, I miałem Wam dzisiaj jeszcze opowiedzieć o tym, e, czy żałuję, że kupiłem Corsę i jak się czuję po przesiadce z fajnego samochodu, jakim był Focus. Mm, I powiem Wam tak, no wiadomo, że jest to taki troszeczkę krok w tył, e, nawet taki bardzo duży krok w tył. Myślę, że taki nawet krok, że ja nie mam tak długiej nogi, żeby się tak mocno cofnąć. E, natomiast po prostu uważam, że zrobiłem pewnego rodzaju faul start, kupując sobie na pierwszy samochód Focusa, który był naprawdę fajnym autem i problem z Focusem był taki, że mi żal było nie mieć tego samochodu w stanie idealnym, nazwijmy to tak. I ja cały czas dbałem o to, żeby on był czyściutki, cały czas nim wszystko wymieniałem, wymieniałem na najdroższe części i tak dalej, i tak dalej, a wiadomo, że wtedy jako osiemnastolatka nie było mnie specjalnie na to stać i po prostu bolało mnie to, jeżeli coś w tym samochodzie nie było zrobione. No i ostatecznie podjąłem decyzję, że samochód sprzedam i kupiłem Corsę, samochód, który szczerze mówiąc mam w dupie i generalnie jeżeli coś się z tym samochodem stanie, to go po prostu zepchnę do rowu i tyle. E, oczywiście w przenośni tak nie będziemy robić. Natomiast e, ja, ja lubię takie samochody i myślę, że naprawdę warto. Nie żałuję, że kupiłem Focusa, ale myślę, że gdybym mógł komuś polecić, to naprawdę poleciłbym, żeby sobie kupić właśnie e, takiego gruzika na pierwszy samochód. E, I powiem Wam tak. Ja lubię takie samochody w takim przedziale, takie zabawki i myślę, że właśnie okres taki zaraz po zrobieniu prawka, ten okres nastoletniości jest idealnym czasem na to, żeby jeździć takimi samochodami, a nie później w wieku trzydziestu pięciu lat, co oczywiście wolno, jakby jak ktoś ma marzenia, to ludzie spełniajcie je, o czym staram się dosyć często mówić. Natomiast chętnie zamieniłbym to maleństwo na coś większego, ponieważ <clears throat> nie lubię małych samochodów, bądźmy szczerzy. Jako mały człowiek chcę sobie przedłużyć. No, lubię duże samochody, dlatego chętnie bym to zmienił na coś innego, ale również w tym przedziale cenowym. Moi kochani, dzięki Wam, ech, dzięki Wam, dzięki Wam to nagrywam, między innymi, bo to oglądacie. Chyba że nie obejrzycie. I właśnie o to chciałem zapytać, czy vlogi Wam się podobają? Czy chcielibyście widzieć więcej? Co byście chcieli się jeszcze dowiedzieć? Tymczasem ja spadam. Subskrybujcie ten kanał koniecznie. Tam na dole jest tam na dole są takie przyciski, a ja lecę na miasto i do zobaczenia w kolejnych filmach, a już niebawem będzie naprawdę ciekawy samochód, który można kupić za sześćset złotych i za dwadzieścia tysięcy. I to jest ten sam samochód. No, cześć!